Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci bardzo fajny i ciekawy skrypt, z którego korzystam osobiście prywatnie, jak i wdrażam go w małych i średnich firmach. Skrypt uruchamia komputer, jak i serwer na odległość. Bardzo pomocne narzędzie. Wszystko zbudowane za pomocą Mikrotika. Jeżeli jesteś zainteresowany tego typu tematyką i interesują Cię również ciekawe skrypty jak ten, zapisz się na mój darmowy webinar. Link do zapisu znajduje się poniżej. A więc przejdźmy do obejrzenia tego materiału.
Jeżeli posiadasz w swojej małej firmie lub zaciszu domowym komputer, który służy na przykład za serwer plików i chcesz zaoszczędzić na przykład na prądzie, bo nie masz takiej potrzeby, aby komputer lub serwer działał cały czas, a chcesz go uruchomić tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne, no właśnie, i co dalej? Kiedy będzie to nam najbardziej potrzebne? Załóżmy taki scenariusz. Jesteś na wakacjach, wszystko masz wyłączone i dostajesz bardzo ważny telefon, w którym ktoś cię prosi o przesłanie bardzo ważnego pliku. VPN jest skonfigurowany, ale komputer sam cię nie uruchomi. Masz dwa wyjścia. Pierwsze, mówisz, że jesteś na wakacjach i nic nie możesz z tym zrobić. Albo w 10 sekund z telefonu uruchamiasz komputer i działasz. Mając Mikrotika, możesz to wszystko w bardzo prosty sposób skonfigurować. Nim jednak przejdziemy do całej konfiguracji, musimy sprawdzić jedną rzecz w naszym komputerze. Czy posiada on funkcję wzbudzenia komputera za pomocą magicznego pakietu, który umożliwia włączenie komputera poprzez sieć LAN. Często funkcja jest dostępna, ale jest wyłączona w BIOSie. Pokażę, jak na przykładzie starego komputera Dell w BIOSie uruchomić tą funkcję, aby nasza karta sieciowa potrafiła odebrać magiczny pakiet i uruchomić komputer. Aby wejść do BIOSu, na samym początku, kiedy nasz komputer się uruchamia, wystarczy, że naciśniemy przycisk F2. Jeżeli u Ciebie nie działa, to sprawdź w dokumentacji, jak wejść w Twoim wypadku do BIOSu. Być może u Ciebie ta funkcja jest zupełnie pod innym przyciskiem. Teraz wystarczy, że znajdziemy opcję Wake on LAN i zaznaczymy, aby była włączona. Po restarcie nasz komputer oraz nasza karta sieciowa jest gotowa do pracy. Wszystko zbudujemy i przećwiczymy na bardzo tanim Mikrotiku. Nie jest on może królem wydajności, ale na nasze potrzeby w zupełności wystarczy. Nie musimy kupować bardzo drogich urządzeń, aby w domowym zaciszu stworzyć sobie funkcjonalność, która uruchomi komputer na odległość. Prezentowany model może bez większego problemu kupić za około 100 zł.
Pamiętaj, że interfejs na droższym Mikrotiku będzie dokładnie taki sam, więc jeżeli będziesz chciał zrobić podobną rzecz na innym, dużo droższym Mikrotiku, to zasada działania będzie dokładnie taka sama. Ok, jeżeli mamy wszystko przygotowane, możemy przejść do konfiguracji.
Konfigurację zaczynamy od pozyskania MAC adresu. W tym celu klikamy w IP, następnie DHCP server i w zakładkę Leases, czyli dzierżawę. Jak widać, mój komputer, dla którego chcę pozyskać adres MAC, jeszcze się nie uruchomił, ale za chwilę powinien się pojawić wraz z przyznanym adresem IP. Jest. I w ten sposób możemy szybko skopiować sobie MAC adres. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy wyciągnęli MAC adres systemu, ale tą metodę uważam za znacznie szybszą i pewniejszą. Adres sobie skopiowaliśmy i możemy przystąpić do kolejnych działań. Nim przejdziemy do pisania skryptu, warto wcześniej sprawdzić, czy nasza funkcja Wake on LAN, czyli funkcja, która odpowiada za uruchomienie komputera, działa poprawnie. W tym celu klikamy w Tools, następnie WoL, czyli Wake on LAN. Wpisujemy MAC adres naszego komputera, czyli MAC adres, który wcześniej skopiowaliśmy i interfejs wybieramy port czwarty. Dlaczego port czwarty? Ponieważ pod tym portem mamy podłączony nasz komputer. Teraz wystarczy, że klikniemy Wake on LAN i w tym momencie powinien się uruchomić nasz komputer. Jest! Jak widać, komputer się uruchomił, więc mamy pewność stuprocentową, że nasza funkcja Wake on LAN działa prawidłowo. Pamiętaj, zanim zaczniesz pisać jakikolwiek skrypt związany właśnie z Wake on LAN, wcześniej manualnie sprawdź sobie, czy aby na pewno wszystko działa poprawnie, ponieważ może się okazać, że będziesz szukał problemu w skrypcie, a problem będzie tak naprawdę w zupełnie innym miejscu. W naszym przypadku wszystko działa poprawnie, więc możemy przejść do pisania skryptu. Chcemy, aby nasz komputer uruchomił się, jeżeli zapukamy na odpowiedni port. W tym celu musimy w naszej zaporze sieciowej stworzyć odpowiednią regułę. W tym celu klikamy w IP Firewall i tutaj mamy wstępnie domyślnie skonfigurowaną zaporę. Domyślnie jest ona dobrze skonfigurowana, ale na potrzeby tego ćwiczenia wyłączymy ją. Pamiętaj, że jeżeli masz podłączonego mikrotika i masz go wystawionego na zewnątrz, wyłączenie zapory jest skrajnie niebezpieczne, więc upewnij się, czy aby na pewno możesz wyłączyć zaporę. W moim wypadku mój mikrotik jest w mojej wewnętrznej sieci, więc tak naprawdę nikt nie ma do niego dostępu oprócz mnie.
Ok, na czym polega pukanie? Jak to zostanie zrealizowane? Bardzo prosto. Stworzymy regułę, która będzie dodawać wpis w naszym mikrotiku, który będzie nam później on potrzebny do uruchomienia naszego komputera. Aby zapukać za pomocą przeglądarki w odpowiedni port, wystarczy wpisać adres IP naszego routera. Później to będzie adres zewnętrzny IP naszego routera. W tym momencie będzie to adres 192.168.88.1 i port, czyli dwukropek 999. Jeżeli wejdę na taką stronę, dostanę odpowiedź, że strona nie istnieje, ale my stworzymy regułę, która zostanie wykryta przez Mikrotik i doda nam specjalny wpis w naszej liście. Zaraz zobaczysz dokładnie, jak to wszystko zadziała. Aby zwiększyć bezpieczeństwo, warto dodać jeszcze jedną regułę, a najlepiej kilka reguł. Dlaczego? Dlatego, ponieważ jeżeli zostanie tylko jeden port, to prawdopodobieństwo, że boty, które skanują internet, uruchomią Ci komputer, jest ogromne. A przecież tego nie chcemy. Prawdopodobieństwo, że ktoś odgadnie sekwencję portów więcej niż dwa, jest już znacznie mniejsze. A przecież tych reguł możesz dodawać nieskończenie wiele. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku. Pokażę Ci teraz, jak dodać kolejną regułę, która sprawdza, czy pierwszy warunek został spełniony, czyli chcemy, aby nasz komputer uruchomił się wtedy, kiedy wejdziemy najpierw na stronę z portem 999, czyli tak jak teraz, a następnie z portem 777. A więc przechodzimy z powrotem do naszej zapory sieciowej. Klikamy w niebieski plusik i teraz tak. Tutaj ponownie wybieramy input. Jako address list źródło wybieramy ping 1, czyli warunek, który musi być spełniony, aby kolejna reguła dodała wpis. Protokol wybieramy TCP i port, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, dajemy 777. Następnie w Action dodajemy dodaj źródłowy adres do address list i tutaj wpiszemy jako nazwę ping 2. Klikamy OK, dajemy na samą górę I zobaczmy, jak teraz to zadziała. Oczywiście, jak możesz się domyśleć, zadziała pewnie to podobnie jak przed chwilą. Czyli wpisujemy wewnętrzny adres naszego mikrotika, dwukropek, port 777. Jak widać, strona nie istnieje, a w adres list pojawił się wpis ping 2, czyli wszystko działa poprawnie. No dobra, ale o co tutaj właściwie chodzi? Jak to dokładnie działa? Pokażę Ci jeszcze raz. Mamy przeglądarkę oraz wpisy w naszej adres list. Ja usunę te wpisy i wejdę na port 777. Zgodnie z naszymi regułami najpierw musimy wejść na port 999. Jak widać, strona nie istnieje, ale żaden wpis się nie pojawił. Dlaczego? Ponieważ nie została zachowana reguła, która mówi o tym, że najpierw trzeba wejść na port 999. A więc zobaczmy. Wpisujemy port 999, klikamy Enter. Jest. Teraz wpisujemy 777. Jest. Więc jak widzisz, musimy po kolei, czyli musimy znać sekwencję portów, jakie po kolei trzeba odpytać, aby pojawiły się wpisy. W moim wypadku są to dwa wpisy, ale Ty możesz zrobić ich oczywiście więcej. Oczywiście w granicach rozsądku. Głównie o to chodzi, aby było więcej wpisów niż jeden, ponieważ prawdopodobieństwo, że ktoś Ci wejdzie na ten port, jest duże, ale prawdopodobieństwo, że ktoś zgadnie kolejne porty, już jest bardzo małe, a wręcz niemożliwe. Mam nadzieję, że teraz to Ci trochę przybliżyło, na czym to polega, więc możemy śmiało teraz przejść do budowania już naszego skryptu. Ok, przejdźmy zatem do napisania naszego skryptu. W tym celu klikamy w System, Skrypt, naciskamy niebieski plusik i teraz tak, skrypt nazwiemy ping OK. Składnia będzie wyglądać następująco. Tworzymy zmienną lokalną, czyli dajemy dwukropek local. Nazwijmy ją ping OK. Teraz musimy dopisać, co nasza zmienna ma przyjąć. Czyli otwieramy nawias kwadratowy, piszemy IP, firewall, address list, Szukaj, czyli find list równa się ping 2. Zamykamy nawias kwadratowy, średnik. Czyli chcemy, aby nasza zmienna ping OK miała przypisaną formułkę, która sprawdza, czy w naszym address list jest wpis o nazwie ping 2. Dobra, przejdźmy teraz do kolejnej linijki, czyli co jeżeli jest coś prawdą, co ma się wykonać? A więc dwukropek, jeżeli, czyli if, nasza zmienna ping OK, czyli otwieramy nawias, dolar ping OK, jeżeli nasza zmienna jest prawdą, a prawdą będzie tylko wtedy, jeżeli w address list będzie wpis ping 2, a żeby ping 2 był w naszym address list, to przypominam, że najpierw musimy spingować nasz Mikrotik na porcie 999, a następnie na porcie 777. Wtedy do address list zostanie dodany ping 2, więc wtedy to będzie prawdą. To wykonaj. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Jeszcze raz. Jeżeli ping OK jest prawdą, a będzie tylko i wyłącznie prawdą, jeżeli w naszym address list, czyli tutaj, w naszym firewallu, address list musi być ping 2, czyli musi znaleźć się ten wpis, wtedy i tylko wtedy nasza zmienna ping OK przyjmie, że jest prawdą. Jeżeli nie będzie tego wpisu, czyli będzie lista pusta, to jest to nieprawda i tak naprawdę skrypt na tym etapie zostanie zakończony. OK. Sprawdźmy, czy nasz skrypt działa. Klikamy OK. I teraz tak. Przechodzimy do IP, Firewall, Address List. Możemy spingować nasz router, ale również możemy dodać ręcznie. Dodajemy ping 1 oraz ping 2. Tak naprawdę ping 1 jest nam niepotrzebny, ponieważ szukamy, czy jest ping 2, więc ping 1 usuwamy. Klikamy w system, skrypt i ręcznie uruchamiamy nasz skrypt. Nasz skrypt się wykonał, no i sprawdzamy, czy nasz komputer się uruchomi.
Jak widać, komputer się nie uruchomił, więc jest coś nie tak. Jak sprawdzić, czy coś jest nie tak? No niestety nie ma takiej możliwości. Jedyne, co nam pozostaje, to przeanalizowanie naszego skryptu. A więc klikamy w System, Skrypt. Wchodzimy do naszego skryptu i pewnie wprawione oczy już wcześniej zauważyły, że w słowie szukaj jest błąd. Poprawiamy. Teraz jest poprawnie. Klikamy OK i ponownie dajemy uruchom skrypt. Tym razem komputer się uruchomił, więc wszystko jest w porządku. Przeanalizujmy jeszcze raz skrypt. Jak widać, pierwsza linijka to linijka, do której do zmiennej ping OK jest przypisana wartość, która sprawdza, czy ping 2 znajduje się w address list. Następnie druga linijka, w zależności czy jest to prawda czy fałsz, wykonuje dalsze polecenie. Jeżeli prawda, to wykonuje wysłanie magicznego pakietu na określony MAC adres. Jeżeli jest to fałsz, to kończy skrypt. Jeżeli uważasz, że Twój skrypt jest poprawnie zrobiony i masz problem z debugowaniem, warto zrobić taki trik. Ta linijka na pewno uruchamia nasz komputer, więc jeżeli jesteś pewny, że jest poprawnie, to możemy stworzyć osobny skrypt, wpisać tylko tą linijkę, która odpowiada za uruchomienie naszego komputera, dajemy OK i możemy ręcznie wykonać taki skrypt. Jeżeli komputer się uruchomi, to znak, że ta linijka jest poprawna. Więc pozostaje nam tylko sprawdzenie tej linijki. W taki sposób możemy łatwo dojść do tego, gdzie mamy błąd. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, jest to automatyzacja. Teraz skrypty wykonywaliśmy manualnie, ale przecież chcemy, aby skrypty wykonywały się automatycznie. Więc przechodzimy do naszego harmonogramu zadań, dajemy plusik i chcemy, aby co 5 minut nasz skrypt sprawdzał, czy nasz ping 2 znajduje się w address list. Event wpisujemy ping OK, ponieważ tak nazywa się nasz skrypt. Klikamy OK No i teraz co 5 minut będzie wykonywany nasz skrypt. I na koniec warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Takie małe zabezpieczenie. Jak widzisz, wszystko działa poprawnie, ale jest jedna rzecz, na którą szczególnie warto zwrócić uwagę na samym końcu. Jeżeli mamy już wszystko sprawdzone, jesteśmy pewni, że wszystko działa poprawnie i wszystko przetestowaliśmy, pamiętaj, zawsze przetestuj każdy krok, aby mieć pewność, że działa wszystko poprawnie. To wchodzimy z powrotem do naszego firewalla, przechodzimy do naszej reguły w zakładce Action Timeout ustawiamy na powiedzmy 5 minut. To samo robimy dla drugiej reguły. I teraz pokażę Ci, dlaczego to zrobiliśmy. Usuniemy teraz nasze wpisy i otworzymy przeglądarkę. Wejdziemy na port 999. Jak widać, pojawił się wpis ping 1, ale mamy czas, który odlicza do zera. Czyli jeżeli w ciągu 5 minut nie przejdziemy do drugiej sekwencji, czyli nie spingujemy portu 777, to tak naprawdę będziemy musieli powtórzyć całą sekwencję od zera. Jest to bardzo fajne zabezpieczenie, ponieważ po 5 minutach nasze reguły automatycznie wygasną, więc jeżeli dojdzie do wyłączenia komputera, no to nasz Mikrotik ponownie nie uruchomi komputera, ponieważ będzie brakować wpisu ping 2, ponieważ on wygaśnie. Warto zawsze to robić, oczywiście czas według własnego uznania. Ja uważam, że 5 minut jest takie optymalne, czyli mamy 5 minut na wykonanie odpowiedniej sekwencji. Polecam zawsze to zrobić, ponieważ znacząco zwiększa to bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że podobał Ci się materiał. Jeżeli masz jakieś pytania lub sugestie, śmiało pisz w komentarzu. Aha, i nie zapomnij zostawić łapki w górę. Do następnego. Hej!